Jeśli Ciebie bolało to znieczulenie, to znaczy, że coś było wykonane nie tak. Znieczulenie komputerowe moim zdaniem nie powinno w ogóle boleć. Natomiast są sytuacje, w których może zaboleć. Pierwsza sytuacja, gdy dziąsło nie zostanie posmarowane płynem lub żelem znieczulającym. I to jest normalne, że wówczas wkłucie igły będzie boleć. Kolejna sytuacja wtedy, gdy pomimo posmarowania żelem znieczulającym igła zostanie wkłuta za głęboko, gdyż normalnie powinna być ona delikatnie wkłuta 1 mm pod śluzówkę. Przy posmarowanym, znieczulonym dziąśle kompletnie się tego nie czuje. Kolejna sytuacja, kiedy może boleć, to wtedy, gdy podamy znieczulenie ze zbyt dużą prędkością. Urządzenie do znieczulenia komputerowego ma zazwyczaj dwie lub cztery prędkości podawania i jest ważne, aby na samym początku, przy rozpoczęciu podawania, podawać na jak najmniejszej prędkości. Wówczas jest to kompletnie nieodczuwalne i jest to bardzo komfortowe. No, nagrywam ten film po to, żeby pokazać, że tak naprawdę znieczulenie znieczuleniu nie jest równe. Bardzo duża część zależy od operatora. Jeżeli interesują Cię takie treści, to obserwuj mnie.